Ciao a tutti, witam Was serdecznie na moim kanale. To ja, Polska Włoszka, i zapraszam Was na 5-minutową lekcję gramatyki. Dzisiaj wprowadzimy sobie pronomi diretti, czyli zaimki dopełnienia bliższego. Wiem, brzmi strasznie, ale tak naprawdę nie ma się czego bać. To takie proste formy. Skupimy się na czterech: lo, la, li, le, które mają nam ułatwiać życie, mają nam ułatwiać komunikację. Zastępują rzeczownik w zdaniu. Taki rzeczownik, który odpowiada na pytanie kogo co. Na przykład widzisz tą dziewczynę? Kogo co? Tą dziewczynę. Widzę ją. Ją. To właśnie jest w języku polskim ta forma, której szukamy w języku włoskim. Włoska wersja brzmiałaby tak. Vedi questa ragazza? Sì, la vedo. La. Kiedy będą nam potrzebne te formy? Kiedy chcemy odpowiedzieć albo kontynuować naszą wypowiedź, nie powtarzając w kółko tego samego rzeczownika. To wtedy właśnie, kiedy po polsku mówimy słyszysz ją? Widzisz ją? Rozumiesz go? Ją, go, to to. No i w języku włoskim, tak jak i w języku polskim, musimy tą formę dopasować liczbą i rodzajem do rzeczownika, który ma nam zastąpić w zdaniu. Ją to będzie po włosku la, go to oczywiście lo, a w liczbie mnogiej ich to li, a w rodzaju żeńskim je to le. Ale najlepiej to widać zawsze na przykładach, czyli vedi questa ragazza? Sì, la vedo. Ale gdyby to był ragazzo, vedi questo ragazzo? Sì, lo vedo. Vedi queste ragazze? Widzisz te dziewczyny? Sì, le vedo. Vedi questi ragazzi? Sì, li vedo. Jak powiemy na przykład, słucham włoskich piosenek, ale ich nie rozumiem. Ascolto molte canzoni italiane, ma non le capisco. Kupiłam mikser, ale go nie używam. Go nie używam. Allora, ho comprato il frullatore, ma non lo uso. Mam dużo książek, ale ich nie czytam. Ho molti libri, ma non li leggo. Albo kiedy przyjedzie Gianni? Ach, kto to wie? Kto to wie? Quando arriva Gianni? Chi lo sa? Znamy to lo także z wyrażenia non lo so. Ja nie wiem, ja tego nie wiem tak naprawdę po włosku non lo so.
Spróbuj zareagować na moje pytania, używając lo, la, li, le. Na przykład bevi la birra? Sì, la bevo. Albo no, non la bevo. Mangi la carne? Ascolti la musica italiana? Bevi l'acqua? Leggi libri in italiano? Mangi i frutti di mare? Guardi le commedie? Conosci questo posto? Powiedzmy sobie jeszcze na zakończenie, że pronome stoi przed czasownikiem. Zazwyczaj. Ale o innych sytuacjach opowiemy sobie w kolejnych filmach. Odpowiada na pytanie kogo co i zastępuje nam rzeczownik, żeby zdanie brzmiało bardziej naturalnie. Żeby dobrą formę zastosować, wybrać odpowiednią wersję pronome, lo, la, li, le, musimy zdawać sobie sprawę z tego, jakiego rodzaju i jakiej liczby jest rzeczownik, który chcemy zastąpić. Tak na marginesie pozostałe formy pronomi diretti to mi, ti, ci, vi. Oznaczają one odpowiednio mnie, ciebie, was i nas. Jak ich używamy? Po prostu mi vedi, widzisz mnie? Mi vedete ragazzi? Mi sentite? Widzicie mnie, słyszycie mnie? I możecie odpowiedzieć sì, ti vediamo. Tak, widzimy cię. Ti sentiamo bene. Ti sentiamo bene. Dobrze cię słyszymy. Kogo co? Ti, ciebie, cię. To są nadal pronomi diretti. Natomiast te formy jakoś są łatwiejsze dla nas do zrozumienia i do używania w porównaniu z lo, la, li, le. Mi, ti, ci, vi, mnie, ciebie, was, nas. Używamy ich raczej spontanicznie, naturalnie, nie zastanawiając się nad tym. Ciąg dalszy pronomi diretti oczywiście nastąpi, natomiast mam nadzieję, że ta mała, krótka lekcja wyjaśniła Wam trochę, jak ich używać, co to za formy i po co one <laughs> właściwie nam są. Do zobaczenia na następnej lekcji. Ciao!